Cześć i czołem, kluski z rosołem. Ja witam Was w kolejnym prawdopodobnie, no, no być, powiem, być może ostatnim odcinku z świątecznego e, Winter Eventu. Tak, w dzisiejszym odcinku chcę dobić trzysta pięćdziesiąt prezentów, bo tyle potrzeba, żeby zdobyć dwa silniki. I teraz pokażę Wam najlepszy sposób na zarobek. Nie bez powodu jestem na spawnie trackera, ja tu nie mam zbyt dużo ciężarówek, wezmę se tą moją. No i, i tutaj zobaczcie. O, tu tak w ogóle na trackerze są, zobaczcie. Tory kolejowe, nie wiem po co, nigdzie nie prowadzą. To jest taki jakby fragment tylko na drodze. Nie wiem, po co to jest, może tu będą pociągi w przyszłości wjeżdżać. Nie wiem. No ale my jedziemy tu i zobaczcie. I tutaj można dostarczać prezenty. Zobaczcie, bierzemy prezent, Słowino Event. Zaakceptuj. Jeszcze mamy booster trzydzieści osiem minut. Ja też chcę sobie powbijać prezenty, bo ym, jeszcze do końca eventu chyba dwadzieścia jeden godzin zostało, trochę ponad. No i, no i my jedziemy. Chcę powija-, powbijać prezenty, bo myślę, że mam taką teorię, że coś będzie jeszcze takiego dodane na przykład w ostatnie trzy godziny eventu. Na przykład za, no, żeby nie było za dużo, na przykład za pięćset prezentów. No taka limitowana rzecz, na przykład jakiś dodatek do auta czy coś takiego. Mam taką teorię, że coś takiego może być. Też poza tym te prezenty później można będzie wymieniać na kaskę, więc nie wiem, yy, czy to... O, to auto we mnie wjechało. No panie, co pan robi? No dobra, ale no zaraz tego tira wyprowadzimy, a jak nie, to nawet nie odjechaliśmy zbyt daleko od spawna. No i też myślę, że ja jeszcze wtedy nie grałem, co prawda, ale no w evencie halloweenowym można było wymienić jakby, co tam było, chyba waluta, jak dynie, jakieś Halloween coiny, coś takiego. No i można to było wymienić na pieniądze później, więc nie wiem, czy to się będzie opłacać, chociaż mówili, że teraz to ma być takie zbalansowane, żeby na przykład ludzie w czasie eventu nie siedzieli, jak już wbiją samochody, nie wbijali prezentów, żeby to się bardziej opłacało niż zwykłe dostawy, ale myślę, co tu jest w tym tirze tak w ogóle? Zobaczcie. No więc mieli to zbalansować jakoś, ale no ale nie wiem, czy to w końcu doszło do skutku. Jezu. Ja chyba kiedyś zainwestuję w prywatny serwer, wiecie co? O, ale mamy, zobaczcie, piękny, pocieszny wschodzik słońca. Co tu jest w tym tirze? Jezu, jak jasno!
Zobaczcie, a bo to się świeci, zobaczcie, to jest tak zrobione, że tu są ścianki świecące i dobrze śwituje po prostu przez to. Pom- pomyślane, dobrze, ładny. W ogóle bardzo designowo ta przyczepa mi się podoba. Co tu jest? Event Supplies. Sup, supply, supplies. Supplies chyba? Co to w ogóle znaczy? Nie wiem. Ale no, my sobie jedziemy. Ale zapytasz, Niebieściak, co to ma być w ogóle? Jaki najbardziej opłacalny sposób na zarobek prezentów? Yy, że ty jakimś tirem se jedziesz, no i co z tego? Ale tir to dopiero pierwsza część całej operacji. Zaraz się przekonacie, zmienię sobie światła na takie dzienne. Oj. Tutaj, żebym się nie wywalił, no właśnie. No właśnie w pole, tak, ale to zaraz odkręcimy. Tam już mamy skręt na event. W ogóle musimy jechać, nawet mamy na dole napisane y, słowino event. O, to tam. W ogóle ten tir jest też dobry na lód, jego aż tak nie zarzuca. Co jest? Dlaczego tu jest lód na skrzyżowaniu? Przecież się nie robi chyba śnieg? A nie, je, zobaczcie, niebo się chmurzy, chyba będzie śnieg. Tak. Ty, fajnie. Ja lubię śnieg, taki jest ładny ten śnieg w tej grze. U mnie w prawdziwym życiu... O, teraz akurat nie pada, ale no tak niedawno, z godzinkę temu padał. W ogóle też trochę się martwię, znaczy no zdążymy na pewno, ale no mamy szesnastego stycznia wylot do Tajlandii. I jak w Warszawie będzie taka śnieżyca, co prawda już zapowiada, zapowiadają, że ma się ocieplać. Um, no, ale no, samoloty są odladzane, że no, co prawda w Frankfurcie mamy cztery godziny odstępu między samolotami. No i na przykład jakby we Frankfurcie też było zimno i by odladzali go, to już w Delhi mamy tylko, tylko chyba dwie godziny. O, zobaczcie, event dwadzieścia jeden godzin, trzynaście, co to jest? Dobra, nie umiem tego, nie wiem. No ale my jedziemy tu, oj. No, i utknąłem. Dobra, pięknie. Tutaj ten tir w ogóle dobrze sobie radzi na lodzie. Potrafi szybko hamować. W razie czego, gdyby lód pękał, można nim szybko skręcić. Oj! Kurde. Oj, ta przyczepa też ratuje mocno tyłek. Bo przyczepa sama w sobie w lodzie nie może utonąć, więc jak tylko ci przód wpadnie, jak właśnie mi teraz wpadł, to po prostu trzeba zaczekać, aż lód się zregeneruje. No i elegancko lód się zregenerował i jedziemy dalej. Tak w ogóle, czekajcie. Yy, już tu. Yy, czat jest zablokowany, ja chyba se go niedługo odblokuję tą weryfikacją, ale skręcamy tu. Proszę, zobaczcie.
I teraz hamujemy. O, i mamy. Mamy aktualnie... Tu, nie, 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 co jest? Czekajcie, stop. Anuluj, anuluj. Jezu, co ja bym odwalił. Dobra, zamykam to. <laughs> Prawie sobie weryfikację zrobiłem X D. trzysta pięćdziesiąt jeden prezentów, ale my nie teraz to, tylko teraz dostarcz long stary, do starego Jarka mamy, więc możemy szybko se tam śmignąć. <laughs> Coś czuję, że to teraz będę to na każdym filmie mówił. Próbując sprawdzić, ile mam prezentów na evencie, niechcący zweryfikowałem. <laughs> Niechcący. <laughs> Nie wiem, czemu mnie to tak śmieszy. O, zobaczcie, już tutaj jesteśmy i też w ogóle chciałem powiedzieć wam jedną rzecz. Ostatnio na święta od kogoś z rodziny dostałem taką fajną grę o lotnisku na Steamie jakby i też mogę z niej nagrać jakiś odcinek. Jeszcze ja jej nie wiem, jak to się gra, dopiero tam. Dopiero zobaczę. Ale że chyba się rozbudowuje jakieś lotnisko swoje. Hmm, można odblokowywać nowe połączenia swojej linii lotniczej. No ogólnie takie strategi- strategiczne do myślenia. W sumie tu też trzeba myśleć. Znaczy ja nie wykluczam, że w P C D nie trzeba, w sensie o to mi chodzi. No ale no, taka fajna gra. No ja se mogę też ją na spokojnie nagrać. Myślę, że to już po powrocie z ferii będziemy mieć dużo czasu na montowanie. No na wszystko, no i myślę, że wtedy mogłoby, mogłoby takie wlecieć. My teraz pędzimy do Starego Jarosławia dwa, to też fajnie, bo to jest akurat naprzeciwko tej drogi, gdzie my pędzimy z maksymalną prędkością. I można w, w od razu wlecieć w tę bramę jakby. O, to jest tutaj. W ogóle tu jest Thief Event w Starym Jarosławie. Jak myślicie, warto szukać? Dobra, daję... E, ktoś ukradł nam jakiś Bartek. dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Ciemnoszary jakiś. Ty to może on tu będzie jechał, zobaczmy. Tak, on tu... O. On tu pędzi tym. Dobra. Ale my mu nie przeszkadzamy i jedziemy odebrać silnik. A, dobra. I pójdę sobie już do Darłowa. Mm, jeszcze jutro pogrinduję te prezenty trzysta sześćdziesiąt cztery. trzysta sześćdziesiąt cztery to prawdopodobnie ostatnia liczba prezentów, jaką mam, taką dużą. A może jak jutro jeszcze se pojeżdżę tak ciężarówką, bardzo to przyjemne jest, bo chyba z boostera się dostaje trzynaście prezentów, z tego co wiem.
Ej, co jest? A, bo ja jestem w tej pracy, dobra. <laughs> Ja czasami tak jego mam laga. Ja chcę do Darłowa. Nie do Sławna. Do Darłowa powiedziałem. Ta gra czasami mnie tak troluje. O, już jestem. Wchodzimy. Teraz już wezmę sobie od razu eventówkę i kupię dwa silniczki naraz. Dobra, a więc bierzemy sobie. Ja tak szczerze mówiąc wolę to R B. To Audi wydaje mi się, że jest lepsze niż B M W, bo ono tak jakby nie zarzuca, to B M W takie mało, znaczy takie, no jest zwrotne, ale no wiecie, no jak, no, no nie wiem jak to powiedzieć, no tak zarzuca na zakrętach strasznie i ciężko nad nim kontrolę utrzymać. Więc, więc, a to Audi jest takie lepsze, mam wrażenie. O, zobaczcie, śnieg przestał padać, jest tak teraz przejrzyście. I zasuwamy. Zasuwamy, drodzy Państwo, dwieście na godzinę. W ogóle może zrobię odcinek z Kariną, gdzie ona się przejedzie eventówkami. Bo ja jej mówiłem o tym evencie, ale ona mówi, że nie lubi takich, znaczy no nie bierze udziału w różnych eventach, w grach różnych. No, no więc będzie wykorzystywać mnie <laughs> na jazdę samochodem. Dobra. My tu mamy event, wow! I w górę, i przez płot prawie byśmy przelecieli, ale na szczęście się tak nie stało. W sumie dlaczego na szczęście? Byśmy byli od razu na jeziorze, ale no. O, skręcamy tu. Ciekawe, kiedy następny taki event będzie taki podobny do tego. Czy na przykład do tego z Halloween był. No, ten z Halloween był dwa lata temu chyba jakoś. No, czy może półtora roku temu, ale... My tu... O, są specjalne prezenty? Czy to te same, co już brałem? E, to chyba te same, co ja brałem już. No, ale my bierzemy... Pierwszy bierzemy do... Do Audi. Pięknie. Kupiłem? Tak, ubyło mi prezentów i tu też kupiłem. czternaście prezentów mi zostało. Teraz pojedźmy sobie do warsztatu, stuningujmy tego. Już nie będę się resetował do Darłowa. Przejadę se tędy po prostu i, i stuningujemy se go, żeby no, no już tak po prostu. Wjechaliśmy do Darłowa, tu jest, yy, zobaczcie ten, jest, no, no, no na plecy oczywiście musiałem się przewrócić, no ale no tu jest już autodudek, telefon zero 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 zero. O, zobaczcie, jest renifer w Sęczkowie do uratowania. Jezus, nie do uratowania, tylko do znalezienia. No, No, no a więc, mo, nie no, raczej już mi go zakoszą. Ja chcę teraz chcę stuningować autko. Gdzie my mamy? Wyłączę sobie czas, <laughs> żebym go znowu nie zweryfikował silnik. Jej, mamy. Bye. Za zero złotych na pewno. <laughs> Na pewno. Na pewno za zero złotych bierzemy to. Nie wiem, drogo strasznie mają ostatnio. Ale trudno, przeboleję. I co, i ten silnik co mu teraz poprawia? Spróbujmy się tak rozpędzić na trasie do... Hmm, może w stronę Sęczkowa tam się spróbujmy rozpędzić. Zobaczmy, czy to jakoś pomoże ten silnik. No nie, no jak ja się tak będę przewracał, to nic nie osiągniemy. Ale ustawmy się tu. No i ruszamy, szczerze mówiąc. Zobaczcie. Ty, chyba szybciej trochę. Albo ja, albo ja sobie coś wciskam, albo to szybciej. Nie no, szybciej. Już zaraz dwieście na godzinę. Nie no, ten silnik robi robotę, jak dla mnie. Mega. Pędzimy, zobaczymy, ile, ile będziemy w stanie wyciągnąć tu. Na tej drodze. dwieście siedemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt będzie. Jest dwieście osiemdziesiąt. Kto da więcej? Oła. Dobra, jeszcze sobie zmodyfikujemy B M W, bo do niego silnik też przecież zakupiliśmy. Dlatego my se go właśnie zrespimy. O, jest powiadomienie na czacie. Ciekawe, czy ten Bartik, czy jak on był, ukradł samochód. My bierzemy se ten B M W. Tak, Mission Ended, to jakiś pros jest, bo udało mu się dojechać. O, zobaczcie, o czym mówię z tym B M W. To B M W tak zarzuca, zobaczcie, o, tak tyłkiem. Ale, no, teraz to ja wam chciałem trochę pokazać i się władowałem w rogatkę, ale, ale no w B M W chociaż mamy mój piękny dywanik. Ocencie mój dywanik piękny. Genialny jest ten dywanik. No ale my sobie pojedźmy tu. O. I weźmy sobie silniczek i w B M W się spróbujmy rozpędzić. O, tu ktoś też się tuninguje obok mnie. Siema wariacie, co tam robisz? Co ty masz? U, chyba też eventówka. Jest grana, ale druga. Yy, to Audi. Dobra, silnik. Jej. Yy, też bierzemy silnik za darmo. I no i też się rozpędzimy na tej trasie. Tylko ten silnik daje takiego kopa, że ja jestem nieodpowiedzialny i rozdupię to zaraz, ten silnik. W sensie no auto. Dobra, i jedziemy. Przeniknijmy się przez latarnię, normalny dzień w Bydgoszczy. No i my skręcamy się tu. Ale on brzmi, czekajcie, ja chcę, chcę go posłuchać.
Dobra. Dobra, może na sto nie, żartuję, ale na takie osiemdziesiąt. Dobra, jedziemy. Ty, fajnie! Tylko on właśnie tak zarzuca. Właśnie dlatego ja nie lubię tego B M W, bo on zarzuca strasznie. O! Dobra, nawet teraz się utrzymujemy na drodze. Już ponad dwieście. dwieście siedemdziesiąt będzie chyba więcej jeszcze niż w tym. Będzie trzysta? Jest trzysta? Ho, ho, ho. Lecieliśmy trzysta na godzinę, dobra. I gdzie... I nawet nie rozbiłem go tak mocno, tylko zahaczyłem lekko o płot tu. No a więc w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Być może jeszcze na szybko po jutro nagram odcinek jakiś pożegnalny z eventu, ale ja na razie idę się cieszyć moimi autami stuningowanymi. No i myślę, że z racji tego, że wczoraj miałem zero prezentów, a dzisiaj uzbierałem na dwa silniki, to nieźle. No a więc to pa, cześć, siema i widzimy się w innym odcinku. A ja jeszcze spróbuję się rozpędzić raz do trzystu. Pięknie, tutaj, dobra, to jest prawo jazdy, możemy przez niego przeniknąć. Na szczęście, pędzimy. No będzie trzysta, dawać trzysta, trzysta, trzysta sześć było i sto dwa metry rekord skoczni.